To, co piszę, to nie wiersze, to tylko są wierszydła, jak u ptaka, co raz pierwszy rozkłada do lotu skrzydła. Latać jeszcze nie potrafi, a nauka potrwa długo. Wiele przeszkód wnet natrafi. Nie chcę przecież być papugą, która skrzeczy i powtarza ciągle w kółko bez namysłu słowa swego gospodarza, bo brakuje jej pomysłu. Nie chcę być papugą, a więc słucham, czytam i oglądam. Może komuś radość sprawię, jeśli w dobrą stronę zdążam. Gdy wierszydła zmienię w wiersze, staną się one coś warte. Będą krótkie, trochę lżejsze, do czytania bardziej zdatne. Wtedy powiem, już potrafię. Aby wzlecieć, mam już skrzydła. Wiersze będą hologramem, bo na razie to męczydła. <laughs>